W drugiej części opowieści o sowieckim ciągniku artyleryjskim S sześćdziesiąt pięć Staliniec opowiem o przypuszczalnych przyczynach zniszczenia, szczegółach poszukiwań, identyfikacji i planowanych dalszych losach.
With Soviet armies pounding the Nazis from the Black Sea to the Baltic.
Zobaczmy, jest taki ciągnik. Uciory. Jest taki uciory. Właściwie cały ten lasek, który widzimy dookoła, okrąg o promieniu około stu metrów, cały ten lasek obrzucony był szczątkami ciągnika S sześćdziesiąt pięć. Główny element, główna część, największa część, jaka, jaka pozostała, czyli most, tylny most Stalińca, sprzęgła boczne, to wszystko było w jednym miejscu, właściwie leżało to, leżało to pod tą trawą, niemal na powierzchni. Waga około dwustu kilogramów, więc, więc był problem, żeby to, żeby to stąd wywieźć, uratować to przed złomiarzami. Natomiast reszta, a więc elementy obudowy sprzęgieł bocznych, zwolnice, są to elementy konstrukcyjne układów jezdne, układów, układu jezdnego, więc nie, nie do końca być może będziecie Państwo wiedzieli, o czym mówię. No ale muszę się posługiwać terminologią techniczną. Elementy trakcji, gąsienice, rolki jezdne, to wszystko było rozrzucone tutaj po całym lesie, no i zniszczone jakąś potworną, niesamowitą siłą. To powiem szczerze, że, że to coś takiego mogło uczynić tylko, tylko, tylko eksplozja, potężna eksplozja, która po prostu rozerwała ciągnik na, na drobne sprzęt, na, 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 na drobne szczątki.
Identyfikacji ciągnika dopomógł mi internet. Śledziłem poczynania Rosjan, którzy jeden z ciągników wydobyli z bagna we wsi Iwancewo, niedaleko Wielkich Łuków, na północnym zachodzie Rosji. A potem restauracja ciągnika w jednej z rosyjskich fabryk. Szczegółowe zdjęcia pozwoliły identyfikować poszczególne elementy. To dotykanie historii, podejmowanie z gruntu poszczególnych części zniszczonych przerażającą siłą, świadomość tragicznego końca ciągnika i być może jego załogi budziła spore emocje i nakazywała szacunek. Zastanawiałem się wielokrotnie, co spowodowało tak, tak olbrzymią destrukcję ciągnika S sześćdziesiąt pięć Staliniec. Możliwości jest kilka. Pierwszym z elementów jest, jest, jest przypadek taki, iż w terenie tym również poza, poza szczątkami samego ciągnika można było odnaleźć szczątki amunicji osiemdziesięcioośmiomilimetrowych pocisków z dział niemieckich Flak trzydzieści siedem, no acht koma acht, doskonale no ci, którzy się interesują, orientują w historii, wiedzą doskonale, cóż to była za armata, doskonała armata przeciwlotnicza niemiecka, wykorzystywana bardziej do, do działań e, takich polowych, artylerii, artylerii polowej. Wiemy, że w Pisaczowie, w Wesołówce, po zachodniej części Pisarzowic, tam w lesie między, między Pisarzowicami a Nową Karczmą, można było natrafić na stanowiska tychże armat. Nie? Także ciągnik mógł zostać bezpośrednio trafiony, chociaż wydaje się to mało prawdopodobne, no ponieważ tak jak dzisiaj, tak kiedyś rósł tutaj las, więc, więc no to musiał być niesamowity zbieg okoliczności. Druga możliwość jest taka, iż Rosjanie w swoich dziennikach bojowych podają, iż teren ten, a szczególnie drogi dojazdowe do Lubania, były zaminowane i to musiały być miny przeciwczołgowe, więc, więc Taki rozrzut szczątków, w sumie centralny, ponieważ ten most napędowy znajdował się tutaj przy tej drodze, a pozostałe szczątki dookoła w promieniu, jak mówiłem, około stu metrów, więc mogło być i tak, że ciągnik mógł najechać na minę. Więc, więc, więc to jest bardzo prawdopodobne i jest to taka kolejna możliwość. Trzecia możliwość jest taka, iż dookoła w tym lesie, i nie tylko w tym lesie, ale w ogóle w, w rejonach wokół Lubania można natraci, natrafić na takie oto przedmioty. Kwiat tulipanu rozwiniętego, jak to tak można nazwać. Jest to fragment silnika rakietowego pocisku R S osiemdziesiąt dwa od tak zwanych, od tak zwanej Katiuszy. Wyrzutnie rakietowe B M osiem, sowieckie wyrzutnie rakietowe, które były użyte powszechnie w Bitwie Lubańskiej, ostrzeliwały teren Lubania dookoła, same miasto prawdopodobnie również. I takie trafienie takim pociskiem ciągnika mogło również, choć, choć nie sądzę, czy, czy, czy ładunek zawarty w takim pocisku mógł na tyle skutecznie rozczłonkować naszego Stalińca, ale jest to, jest to bardzo, bardzo prawdopodobne. No. Pozostaje odpowiedź na pytanie, w jaki sposób i dlaczego Staliniec znalazł się tutaj. Otóż musimy wrócić do sytuacji z godziny dwudziestej drugiej i z momentu, kiedy czołgi sowieckie, próbując rozwinąć natarcie, wjechały w pola. Zakopały się w mazi błotnej, zakopały się w griazji, po rosyjsku mówiąc, i natarcie sowieckie zamarło. Na zdjęciach archiwalnych sprzed, sprzed siedemdziesięciu pięciu lat bardzo często można dostrzec sytuację taką. Sytuację, kiedy ciągnik sowiecki S sześćdziesiąt pięć Staliniec wydobywa z błota uwięzione tam bądź zakopane czołgi. Czy to czołgi niemieckie, czy to czołgi, czy to czołgi sowieckie. Więc wydaje mi się bardzo możliwą sytuacja, iż, iż Stalińce, które przyholowały nam do Godzieszowa haubice B cztery, jak pamiętacie Państwo z naszych poprzednich odcinków, tam niewykorzystane zostały tutaj ściągnięte. Zostały tutaj ściągnięte po to, żeby wspomóc wydobycie czołgów T trzydzieści cztery, sowieckich czołgów z mazi. Bo jak piszą Rosjanie, odbuksirowka, odbuksirowka, czyli wydobycie, wyciągnięcie z pola zakopanych tam czołgów zaniało, zajęło jakiś czas. Nie wiem, jaki to był czas, dzień, dwa, trzy. Na pewno to trwało jakiś czas. Ponadto tak naprawdę w kolejnych, w kolejnych dniach również powtórzyła się ta sytuacja. Także, także Stalińce mogły być w tym celu wykorzystane i zapewne były wykorzystane. Nie?
Jak to się stało, że pozostał tutaj ciągnik? No pamiętajmy kontratak niemiecki, sytuację nagłą, decyzja sowieckiego dowództwa, natychmiast wycofujemy oddziały, oddziały z Lubania, spowodowały być może to, iż ciągnik ten, prędkość przelotowa, prędkość ciągnika sześć kilometrów na godzinę, więc być może, być może pozostawiony, Rosjanie nie zdążyli go stąd zabrać. Być może w czasie ostrzału padł ofiarą ostrzału. No jest jeszcze taka czwarta możliwość właśnie, że nie mogąc go stąd zabrać, został po prostu przez własną załogę wysadzony w powietrze. Także tak, tak zakończyła się historia S sześćdziesiąt pięć Stalińca, ciągnika, który stał się legendą w sowieckiej armii. Ciągnika, który dotarł tutaj aż z dalekiej Rosji. Moim zdaniem jeden z niewielu, jeżeli nie jedyny, zlokalizowany w tym rejonie, który uległ takiej destrukcji, być może razem z załogą. Pozostał pod Lubaniem na zawsze. Dziękuję.